Na początek prep, czyli przygotowanie elementów ułatwiających późniejsze wydawanie dań.
Dawaj czerwoni. Proszę.
I dzisiaj czat. Porządek, tempo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Teraz tak, do tej pory w Hell's Kitchen był słowo kara i nagroda. Chciałbym, żebyśmy z tym totalnie skończyli.
A możemy skończyć tylko z karami?
Nie chciałbym, żebyście traktowali na przykład uczenie się menu albo sprzątanie kuchni jako kara. To się nazywa obowiązek. Chcesz kochać swoją pracę, to jak już się na nią zdecydowałeś, to nigdy nie narzekaj. To jest trochę jak z żoną. Tak jest.
Sam wybierałeś.
Dokładnie. Jeżeli jesteście tutaj, to znaczy, że tego chcecie. Tak?
Tak, szef.
No, taka szansa jak Hell's Kitchen zdarza się raz w życiu, więc skoro już tutaj jestem, to dam z siebie wszystko.
Józek, Kordian, rodzynki moje dwie. Wyciągnę was z tego sernika damskiego. Drużyna niebieska to dziewczyny. Drużyna czerwona to faceci. Zdejmijcie swoje zapaski i wymieńcie się.
Ja jestem bardzo zadowolony, jak praca z facetami, to praca z facetami.
Wiadomo, męski team to, to męski team.
Faceci przede wszystkim mają do siebie inny rodzaj szacunku niż kobiety.
Fajnie, fajnie, bo my też tak mieszkamy sobie i do tej pory dobrze się dogadywałyśmy.
Pomimo wielkiej sympatii i przyjaźni lepiej mi się pracuje w grupach mieszanych, zdecydowanie. To są zupełnie dwie różne energie, mężczyzna i kobieta i mm, no nie do końca się cieszę.
No to gotowi?
Tak, szef.
Startujcie!
Mówi się, że najlepszymi kucharzami są mężczyźni. Zobaczymy, czy ten stereotyp potwierdzi się w restauracji Hell's Kitchen.
Zróbmy sobie naprawdę porządnego prepa, tak żeby wszystko mieć. Jak czegoś nie wiecie, pytajcie.
Tak.
Jeden drugiemu pomoże, jesteśmy drużyną.
Tak, tak. Dokładnie.
Józek, trzeci raz ravioli. Trzy razy te same danie, to musi być perfekt.
Rozumiem.
Okay?
Jasne. Pełne skupienie i biorę się do roboty. Ravioli jest osobiste, przeleciałem je całe od A do Z i no kurka nie chce, nie chce wstydu, tak? Ale dziewczyny, powiem wam, że to nie jest lekki skład też, nie? Tam tam Są grube ryby.
Oni są, są też super przygotowani, dziewczyny.
No siemanko, rybko. No jakby od której strony teraz się wyfiletować, co?
Wygląda na to, że prep idzie im bezbłędnie. Czyżby?
A czym ty to zagęszczasz? Tą śmietanką?
E, tak.
Nie.
Ale troszeczkę dałam tej śmietany.
Dziewczynka, idź zmień to.
Nie, no już dam, no to już nic nie zrobię.
Domi i Dominika. Takie same imiona, zupełnie różne zdania.
Okej, ja nie jestem suszefem, szefem, ale jeżeli coś wiem, to nie ukrywam tego, dzielę się, a tutaj spotykam się ze ścianą.
Chłopaki, szybko, musimy ruszać szybko, okej? Jakie jesteście? Drużyna czerwona, tak? Nazywajmy tą drużyną Diablos Rojos.
O, Super.
To jak jesteśmy?
Diablos Rojos!
Jak?
Diablos Rojos!
Vamos!
Vamos! Każdy po prostu, jak upuści tą energię, to czuć, że, że w kuchni jest, jest siła.
Jadą, hopy, jadą!
Jadą, jadą, jadą durś!
Vamos durś, vamos durś!
Widać było, że każdy okrzyk pobudzał wszystkich do walki i, i ogólnie mega mi się to podobało.
J.
Przepraszam.
Podczas gdy czerwone diabły robią konkretne zamieszanie, u dziewczyn skupienie, precyzja i koncentracja na zwycięstwie. Co ważniejsze, w drużynie niebieskich można liczyć na wsparcie.
Ruda! Chodź na chwilę. Weź, bo tutaj dolałam tego ciemnego sosu trochę za dużo i cały czas nie gra, nie? Wiesz, zmieniam smak, ale on jest taki za...
O, mocny jest, no.
Go. Ja zrobię jeszcze raz.